Wigo Serwis T V. Bardzo się cieszę, że Państwo znowu postanowiliście wejść tutaj i zobaczyć, co dzisiaj mam Wam do pokazania. I od razu chcę powiedzieć, że dzisiaj, wykorzystując sytuację, że przerabiam mój piec rakietowy Wigusia dwa, bo robię tam dopływ powietrza z zewnątrz, wykorzystując tą sytuację kupiłem piłę, przecinarkę Macalistera do metalu i mam zamiar przeprowadzić tak zwany, ta czynność się nazywa chyba unboxing. I od razu chcę Was zapewnić, że to będzie najgorzej <laughs> chyba przeprowadzony unboxing ze wszystkich, które oglądaliście w sieci. Także zapraszam, widzimy się za chwilę. Ale dlaczego? Skąd ten pomysł? No dlatego, że muszę, żeby przerobić mój piec rakietowy, a jeżeli Państwo chcecie zobaczyć informacje na temat pieców rakietowych na moim, to na moim kanale jest tego mnóstwo, także wejdźcie na Wigo Serwis T V. Moi drodzy, muszę przeciąć tą rurę, setkę i dospawać, no muszę zrobić tak, żeby ona przechodziła w kąt dziewięćdziesiąt stopni. Nie chciałem tego robić szlifierką kątową, w związku z tym wpadłem na pomysł, że pojadę do Castoramy i kupię taką piłę Macalistera, dwa tysiące sto watów, siedemset pięćdziesiąt złotych. Ona mi się przyda do brykieciarek, do innych moich projektów. W związku z tym to nie są wyrzucone pieniądze, bo może ktoś z Was też chce kupić taką piłę, więc wspólnie za chwilę przetniemy tą rurę i zobaczymy, czy ta piła w ogóle jest jakąś piłą taką godną polecenia, czy nie. No dobrze, no i od razu zaznaczam, moi drodzy, że Castorama ani firma Macalister nie płaci mi za ten unboxing. Po prostu potrzebowałem piłę, więc ją kupiłem i zaraz ją na szybko przetestujemy. Powiem Wam szczerze, że robię to w takich niezbyt przychylnych warunkach, bo mamy dzisiaj w Poznaniu minus pięć stopni, dlatego wspomagam się jak zwykle robiąc coś w tej temperaturze herbatką, że tak powiem herbatką z wkładką. No i powiem Wam, że ta herbatka umila mi tutaj ten czas i powoduje, że jeszcze mam siłę tutaj w ogóle cokolwiek robić. No minus pięć w Poznaniu. Ciekawe jaka temperatura u Państwa. Słyszałem, że w niektórych regionach Polski temperatura o wiele niższa. Nie ma śniegu. Mówili, że będzie dużo śniegu, nie ma śniegu. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. No na święta mógłby być. Państwa zdrówko. Naprawdę cudowna sprawa, taka herbatka. No i co? Zabieramy się za rozpakowanie tej piły i zaraz ją przetestujemy. Podobno ten pan, który mi sprzedawał, powiedział, że ta piła potrafi przeciąć profil, najgrubszy profil to sto dziesięć milimetrów. I taka piła w zupełności mi wystarczy. No i podobno jest mocna. Dobra, czyli łyczek herbatki, zaraz wyciągamy to z pudełka. Cudowne to jest po prostu. No dobra, to na szybko zobaczmy, co tutaj mamy. Nie będę mówił o szczegółowych, o szczegółowych danych technicznych, bo po prostu najważniejsze jest dla nas to, żeby to miało kopnięcie, żeby szło tym coś przeciąć. Okej. No konkretna, Konkretna, fajna piła. Instrukcji oczywiście nie czytamy, bo jak to mówił mój ojciec, instrukcja, instrukcja jest dla amatorów. Żartuję oczywiście, należy czytać. Dobra, no wygląda całkiem przyzwoicie. dwadzieścia chyba kilogramów wagi. No, no to co? Roz, rozcinam te trytki, podłączam do prądu i robimy pierwsze cięcie. No to mamy to cudo rozpakowane. Bardzo fajna, wydaje mi się. Konkretna maszynka. Te terminy, którymi ja się posługuję, posługuję, to nie są jakieś tam e, techniczne, e, techniczne informacje. Ja po prostu rozważam tą przecinarkę pod kątem fajna czy nie, przydatna czy nie. Okej, no to co? Widzimy, jak wygląda. Nie ma co za dużo podziwiać. Oczywiście możemy ciąć pod kątem. Oczywiście możemy ciąć na prosto. Dobra. Spróbujmy przeciąć coś. Ok. Jeden przecięty. Poszło bardzo fajnie. Teraz zakładam drugą rurę, z której będę potrzebował tylko mały kawałek, czyli robimy drugie cięcie. Przymocuję to. Ok. Myślę, że taki wystarczy. Pięknie. Ok. I dzięki takiej przecinarce czy pile, nie wiem jak to nazwiecie prawidłowo, chyba piła. Mamy docięte pod kątem prostym, czyli mamy teraz kąt dziewięćdziesiąt stopni i o to mi chodziło. Dobra. Czyli można powiedzieć, że piła się sprawdza, do stu, stu dziesięciu przecina bez problemu. Znaczy się sto dziesięć jeszcze nie ciąłem, no rura jest setka, czyli setkę rurę przecina bez problemu. Ok, to wszystko chyba.
Czy mamy tu jeszcze jakieś coś dodatkowego w środku? Chyba nie. Czyli tak wygląda piła i mieliście test zrobiony. No i co? To na tyle, słuchajcie. Bardzo mnie to urządzenie cieszy, jestem zadowolony. Musiałem kupić taką przecinarkę, już od dłuższego czasu myślałem, że coś kupię. No spodobała mi się ta MacAllistera. Yy, poczytałem trochę na forum, oczywiście są negatywne opinie i pozytywne. Ja po tym pierwszym cięciu, po przecinaniu tej rury pod kątem rury setki, jestem bardzo zadowolony. Idzie płynnie, bardzo ładnie przecina, nie mam żadnych zastrzeżeń. Musiałem ją kupić, bo chciałem bardzo ładnie przyciąć pod kątem tą rurę, żeby wyprowadzić ten dopływ zimnego powietrza do spalania do wigusia z zewnątrz. To będzie dopływ powietrza zimnego, czy tam powietrza zewnętrznego. To powietrze będzie przechodziło przez całą komorę spalania i będzie wychodziło górą już ogrzane, czyli będziemy do pomieszczenia dostarczać powietrze ciepłe, świeże, ale ciepłe. Bardzo często piszecie, że jeżeli dostarczacie do pomieszczenia powietrze z zewnątrz, no to to jest zimne powietrze i macie problem, bo to powietrze po nogach tam ciągnie, zimna podłoga jest, ja chcę tego uniknąć, dlatego takie moje doświadczenie. Dobra, i dlatego musiałem kupić taką przecinarkę, taką piłę. No wybrałem sobie nie najlepszą pogodę, bo minus pięć w Poznaniu. Ciekawe jak u Was, jaka temperatura. Ja oczywiście wspomagam się ciepłą herbatką <coughs> z wkładką. <coughs> Herbatką z wkładką i ktoś z tą wkładką przesadził. Ktoś, kto mi sporządzał ten cudowny napój, ten przecudowny napój z herbatki, cytryny, miodu i wkładki. Troszeczkę przesadził, ale to dobrze. Ja już dzisiaj nigdzie samochodem nie jadę, w związku z tym mogę sobie pozwolić na to. Postanowiłem dzisiejszy piątek wykorzystać na to, żeby zaprezentować was, wam tą piłę, no i żeby już właściwie kończyć Wigusia, Wigusia dwa, no bo chcę go już w sobotę wstawić do warsztatu, no i zrobić pierwsze odpalenie i testy, jak przechodzi to powietrze. I dlatego dzisiaj taki wstępny ten unboxing z pozdrowieniami dla Was. Ja się zabieram za robotę, życzę Wam wszystkiego dobrego, fajnie, że jesteście, życzę Wam zdrówka przede wszystkim, musimy przetrwać te minusowe temperatury, no i musimy się wspomagać. No właśnie, <clears throat> dobre to kurcze, cudowna sprawa. Moi drodzy, niedługo dwa filmy, bardzo ważne filmy. Pokażę Wam, jak Wiguś jest ustawiony w moim pomieszczeniu warsztatowym i pokażę Wam, jak sprawuje się ten dopływ zimnego tego powietrza z zewnątrz. I drugi bardzo istotny film, na który czekacie, to jest końcówka, końcowy etap zbudowy komina akumulacyjnego.
No już niedługo będą te filmy wstawione. Już mam praktycznie, jeżeli chodzi o komin akumulacyjny, materiał skompletowany. Odszukałem go w, w historii, no bo to było jakiś czas temu i udało mi się znaleźć materiały, w związku z tym już niedługo ten film. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam zdrówka, wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Cześć, Wigo Serwis T V, Wasze zdrowie. Dobre. Jest dobrze i będzie lepiej.